To jest Rebel Inc. Dzisiaj mamy przygotowaną przez naszego superfana Nariko mapę specjalnie dla mnie, która pisze: musisz wybić żuli i rozwalić ich fortecę, więc na litość boską sprawdźmy, co on tam zrobił na tej mapie, bo to jest naprawdę... Mieliśmy problemy psychiczne z tym, żeby ona w ogóle się odpaliła, no ale sprawdźmy, sprawdźmy. Jest super tego, nie wiem czemu muszę nim grać akurat, ale podobno da się grać na brutalu, więc bardzo mnie to ciekawi. Dzisiejszy suchar to Wolna Magnolia. No ja się po prostu boję, że jak zrobię tutaj HQ, to mi nagle 30 różnych pierdolników wejdzie. No i trochę tak jest właśnie. No ale okej. No mówię, no zielonych spoko, miejskich do sprzedaży, no zasadzka duża i to w mieście, trochę dziwne. Może ktoś tutaj, autor był troszeczkę piany, dużo różnych fortów, <laughs> zapory. Tutaj jeszcze więcej specjalistów. Problemy jakieś są, telekomy to na pewno już teraz można byłoby zacząć. Miny tutaj, no to okej. Tutaj miny, nie wiem co one oznaczają, co to ma dać, te miny, ale okej. No i już zaczyna się tego. I zobaczmy, uwaga, jest tego. Nic tu mam nadzieję właśnie nie pozmieniał, więc można normalnie jakoś działać. I gdzie ich wystawić będzie można? Nie wiem, tutaj jak wyskoczyć coś, to będzie taka bzdura. Obronić tego to będzie masakra, ale okej. Tam się pojawili, to okej. Ogólnie jakby ktoś nie wiedział, bo tego nie ma w normalnej kampanii. Są na przykład blokady. Blokady sprawiają to, że oni nie mogą stąd uciec, więc jeśli kogoś tutaj zniszczę, tych, to oni zawsze zostaną pokonani na amen. Tak działają blokady ogólnie. Jako że jest zapora, jest też tutaj jaskinia, dlatego przeszli stąd pewnie, rozumiem, jak stąd dotąd sobie przeteleportowali się. No ale jest tu blokada, jest tu fort, jest tutaj fort, ogólnie mamy dosyć sporo tutaj bajerów, jeśli o takie rzeczy chodzi. Co jest? Remote Specialist, pewnie, Deploy Remote Specialist, czyli specjalista właśnie od walki w gównianym terenie. Tutaj można i żeby pieniążki, sprzedamy specjalistę od walki w mieście, najbardziej, ale to najbardziej bezużyteczne. Co tu się dzieje? Onariko właśnie łamie nam gierkę, właśnie pokazuje, co by było, gdyby <laughs> jednocześnie w danym regionie było i to, i to. Won, zaraz, co tu się stało? Aha, bo to jest takie poszatkowane, no dobra, niech... Zaraz, nie, to jest na zielono, na niebiesko, co tu się odwala? Nariko... Coś ty zrobił, Nariko. I czemu oni nie mogą wygrać tutaj, mając dwa tego? Nariko, zaczyna się. Coś ty tam na litość boską poustawiał. Zaczyna się. Dał pewnie tego. Po prostu podbił siłę ich razy 1000 i zadowolony jest to. No, jak oni nie mogą zwyczajnie pokonać tego, nie? Tymczasem. Tutaj musimy na razie oddać im to miasto, bo jest duża zasadzka, której na pewno nie pokonamy. Myślę, że można byłoby spróbować właśnie jakieś odkrywać ich tutaj na pewno te obozy. Zobaczmy ich sobie tego. No 130 mogło być gorzej. Korupcję mamy już niszczenie do maksa, więc weźmy samolociki, żeby już teraz nam... Pff, tutaj tyrali to. O, dostali nawet się nie tego. Mieli chyba zaatakować teren, ale nie zrobili tego. Miny. Musimy usunąć stąd miny.
Dobra, zasadzka duża się odpaliła, ale to nic nam chyba nie tego. Trzeba byłoby zainwestować w jakieś drogi. Tu są gówniane pewnie drogi, więc weźmiemy to. Nie ma problemów psychicznych, ale weźmy jeszcze jedne ten drogi ogólnie. Tutaj coś tam się buduje, kończy się ich deployment niedługo. Tutaj był obóz, czemu walnąłeś tego? Tutaj co ty? Aha, jeszcze trzeba im wszystkim płacić, no właśnie, pay the bonus. Więc tak naprawdę im mam ich więcej, tym więcej będę płacić, dlatego weźmy sobie może tak zróbmy, żeby mieć większe fundusze. Tutaj co się dzieje? Nie mam tego, a mogę kupić? Nie mogę, bo 11 to kosztuje. I pewnie nie będę mógł do końca. Nie, jest, patrzcie! <laughs> Jaki fart, dobra, udało się tego i mogę teraz dyplomatycznie. Nawet nie było napisane procenta szansy i nic się nie stało. I można byłoby spróbować atakować. Tutaj bym spróbował tak naprawdę pocisnąć, bo oni mają tu ten tunel, a to mnie denerwuje. Zapłacimy bonus, co zwiększy ich siłę. No właśnie, tutaj nie mogą sobie poradzić. I nawet nie mam ich jak tam za bardzo wesprzeć. Ty, weź ty mi a, bo damy ci w ogóle specjalistę. No właśnie, przecież mamy cały ten złom. To można to teraz dawać. Ty pozbierasz mi tamte shity. A wy wszyscy chcecie wypłaty oczywiście. Co dają zasadzki? Zasadzka polega na tym, że jak wejdziemy do terenu, już nie ma chyba więcej, <laughs> tutaj Nariko napierdoli wszystko ile wejdzie. Zasadzki, jeśli wejdziemy na teren zasadzki, to po prostu atakuje nas mała grupa, po prostu pojawi się nowa grupa rebeliantów albo duża grupa rebeliantów. No i widzisz, Nariko, i tutaj pojawia się tego, złomowanie <laughs> bydlaka. Pojawia się twoje pierwsze problemy psychiczne, czyli chciałeś, żebym miał tylko zielonych, zajebiście, tylko nie pomyślałeś o tym, że zieloni dają bardzo dużo tego, korupcji, nie? No i teraz mamy problemy psychiczne, jak zmniejszyć korupcję. No i widzisz, Nariko, po to są właśnie testy. Po to to właśnie wszystko się zawsze robi, żeby móc na przykład, dałbyś mi, nie wiem, rozszerzył dotąd choćby, nie, to by choćby kosztowało 50 zł, to żeby było, a teraz nie mam żadnej opcji i będę musiał tego się tutaj pocić, czy jakieś głupoty robić. No bo teraz ja jestem ograniczony tym, że ja muszę teraz kupować wszystko, co nie daje korupcji tak ogólnie, nie? To wszystko w edytorze, żeby ci zieloni nie wbijali ci aż takiej inflacji. Czy no inflacja to, no, to korupcja akurat. No więc to wszystko jest do obmyślenia, nie? Dobra, tu coś tam jebło. A jest, myślałem, że nie ma. Widzicie, nawet gra nie przewidziała, że będziemy mieć kiedyś więcej attachmentów niż jeden. I można byłoby gadać o pokoju, no ale nie ma na razie o czym tak naprawdę gadać. Korupcja powoli się zmniejsza, jeszcze szybsze naloty, jeszcze lepsze drony, no bo one nie zwiększają korupcji. Dlatego można je zrobić. To się zabezpieczyło, tu się zabezpieczyło, tego, zajęli mi ten teren, no ale już są chłopaki. Dacie radę? Tak średnio, trzeba było wam kupić pewnie jakiś pistolet lepszy, ale oczywiście skąd mogłem wiedzieć, skoro Nariko dał, że to są jednak zieloni, a mają niebieski ten. Zajebiście. <laughs> Musiałem kolejnego ludzika szkolić, żeby chociaż karabiny lepsze kupić. Znowu tu się pojawili. A, bo tu jest jeszcze jeden tunel.
Broń trzeba na pewno kupić lepszą. No i tyle. I kupiłem wszystko, co nie zwiększałoby korupcji, nie? Jestem już nic, nie mogę nic tak naprawdę tutaj potegować. No więc to jest takie, mówię, troszeczkę nieprzemyślane. Tutaj jaskinia została zamknięta, no i znowu powoli, powoli, tak trzeba tutaj włazić, włazić, włazić. To, co ci mogę na pewno przyznać na Rico, to to, że da się to wygrać chyba na Brutalu, tak mi się wydaje, bo już prawie jesteśmy na dobrej drodze, ale mówię, to jest taka pseudo upośledzona zagadka tak naprawdę. A nie naprawdę fajne wyzwanie takie, ten, nie? Ja wygram. No ja też zakładam, że wygram, raczej nie zakładam, żeby tutaj nie przewiduję, żeby były jakieś większe problemy psychiczne, tylko powiedzmy takie, że to, no nie ma nic odkrywczego, nie? No mówię, po co te forty są tutaj? No tutaj jeszcze okej, ale tutaj trochę dziwne. Te blokady, jakieś tutaj blokada, tutaj nagle dwa oil rigi, tutaj ten tun, no jakieś tu jakieś miny, tak jakby w ogóle nie ma tu ładu i składu i w ogóle nikt tak jakby nie testował tego pod względem korupcji. W swojej mapce mniej tego <laughs> nasrałem. No, wydaje mi się, że tak do 10 to jest max, który jest tak jakby skuteczny, nie? Albo fajny. Trzeba byłoby naprawdę przemyśleć to pod względem tego, na przykład na każdym rogu, o, w każdym rogu dać tunel. W każdym rogu mapy jest tunel. No to wtedy już coś, coś, nie? Bo zawsze musiałbym pilnować tych terenów. To już jakieś takie, wiesz, odkrywcze chociaż troszeczkę. No, ale i tak nic nie mogę zbytnio kupić przez tą korupcję, bo jak sobie zobaczymy te statystyki, o, to tutaj aż o 25% jest zmniejszane moje tego przez korupcję, nie? Korupcja, cichy zabójca. No taki nudny zabójca, bo nie mogę nic wykupić. Co z tego, że mam pieniądze, skoro nie mogę? Mam wszystko wykupione. Moim zdaniem to jest bardzo duży błąd właśnie przy tworzeniu takich rzeczy, nie? Że jakby ogranicza to gracza, ale nie tak, że on zjebał, tylko po prostu, że ten, kto to tworzył, to tak naprawdę zrąbał, nie? No bo mówię, ja już wykupiłem wszystko do antykorupcyjnych rzeczy, a i tak nie mogę nic zrobić. Dobra, wreszcie trzeba ten tunel zaatakować tutaj, ten główny, ten. No to już jest po prostu parodia, że oni cały czas stamtąd gdzieś wyskakują. Jeszcze cały czas proszą o te pieniądze, te wyskakujące, te miny można nawet zostawić. Po co te miny tam, nie wiem. Bo nic one nie zmieniają w moim życiu. <laughs> Dobra, wchodzimy tutaj, mam to w dupie. Tu wiem, ja wiem, że to jest wszystko, ale jak to wybombimy, to może będzie chociaż beka. Zwiększmy siłę naszych jednostek, super, a tu dalej ich ograniczajmy. Ile mają właśnie? Pomimo, że tak mało terenu mają, to mają aż 139% możliwości bojowych. Ale chyba <laughs> i główna baza tutaj wybuchła. Co? Zrób osinek Rebela Super Brutalu. Kiedyś chyba nawet grałem na Super Brutalu. To jest po prostu głupie tak naprawdę, jest niezbalansowane. Tam nie ma w większości taktyka nic do rzeczy, tylko RNG tak naprawdę. Czyli losowe po prostu tego, że albo ci polosuje, albo nie polosuje. Grałem, mam nawet wygranych na tym, nie?
że tak powiem, niektórych ludzi na tym mega brutalu, nie? Ale głównie tego, tylko Szmuglera. On jest najlepszy właśnie, bo on działa, że jak jest do dupy, to jest dobrze. Ciekawe, co będzie pierwsze, jak myślicie. Podpiszemy pokój, czy może będzie tego? Czy zabezpieczymy cały teren? Chyba pokój jednak. On już nawet nie mogą, nie mają skąd wyskoczyć, 10 zł chcą, bo oni za każdym razem coraz więcej chcą, nie? Z każdą wypłatą. <laughs> I właśnie mogę wszystko ich pluć. Ich możliwości 152, ale nawet nie mają skąd się pojawić. Dobra, i chyba już teraz amen. No właśnie, zgadzamy się tyle. Tyle ci mogę powiedzieć na Rico, tak jakby na dłuższą metę jest totalnie nieprzemyślany. Kiedy Company of Heroes 2 kampania radziecka? Po Company of Heroes 1 w wszystkich kampaniach tego. Wtedy będzie Company of Heroes 2 i kampania radziecka. No, więc co mogę ci powiedzieć na Rico? Nawet to były jakieś taktyki, żule umią budować pułapki, ciekawe. Spierają się, ciekawe. Spierasz się? No to chyba nie do końca. No, więc tam na Rico masz łapkę w górę, ale przemyśl sobie swoje zachowanie w kącie. Dobra, kto tam jeszcze był? <laughs>